Witam!
I don't see what's so important.
Dziś zagramy w Devastation.
Lead the way. Don't buy anything stupid.
Idź za Ewą. Do laboratorium. Ty jak w Quake'u. Nie, Quake miał inny głos.
Grubsze.
Jaka ona ma wielkie nogi, a tu rączki takie malutkie. Oj, ciup, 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 taka kruszynka. Nieładnie tak na drodze sikać.
Over here.
Tak, wiem, że jesteś tu.
I don't see what's so important.
A nie, nie ona, nie, ona nie powiedziała, że jestem tu, tylko chodź tutaj. No, ty pierwsza. <laughs> Damy mają pierwszeństwo do śmierci. Uhu. Jezu, te głośniki jakieś... Ale to głośne. I w dół. Tu zajście se w dół po broń lepiej. Po Magnum.
Over here.
Ale chodźcie w tej planszy z beretą. Bo Magnum ma mało amunicji. I teraz trzeba będzie się teraz chyba zatrzymać. Nie, jeszcze idziemy. O! Tato ma jakieś odskoki. W lewo, w prawo? Tu, tu jak koks chodzi normalnie.
Too sick to work today.
No nawet nie dotyka tego! Jaki hardcore! Lewitacja!
Can we leave?
Trzeciego stopnia. Yy, patrzcie, teraz będzie hardcore.
Good luck, jerk.
No widzicie, co do mnie powiedziała? Powodzenia, dupku, ja spadam, no. Patrzcie, patrzcie. Uhu, jebło! Się siwy tym zrobił normalnie. Ale dziura. Szukamy wyjścia. Ja chcę do domu. Tak, mam. Tu, tu. O, tam ktoś biegł. O, ho, ho, policja. Ja do policji. O, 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 o. Ale mi wyskoczył na nóż. No nie no. Tak to się nie będę bawił. Ale zezol ze mnie. O, fucking shit. No co się kręcisz? To nie było w scenariuszu. Zwalniam cię.
A... Będę jak... A. Legia! Legia! <laughs> F cztery. A, normalnie mam cię na muszce. Tu gdzieś była chyba... O, jest energy. Energy drink. Ale muza. A.